Hejka kochani, witam Was na moim kanale. Dzisiaj będzie haul zakupowy. E, zamówiłam dla Mimi rzeczy z Uszatkowe Rady. Mm, I zacznijmy od takich gratisów. Tu mam taką ulotkę. Ulotka z, oczywiście z Melmanem, Bunią, e, Mimi i, i tym Mańkiem. Więc tu mam taką ulotkę. I tu był jeszcze paragon w tym. Tu mam naklejkę z logo. I już zaczynamy od haulu. Y, Tu mam miseczkę, mm, ona jest z firmy Trixie i jest właśnie ładna, różowa, króliki. Właśnie na zioła, wszystko się tu pomieści. Zastanawiam się jeszcze, czy jej nie zamówić takiej na wodę, ale chyba nie będę. I drugą rzeczą to jest taki tunel z Hamsteak. Aha, i koszt miseczki to jest piętnaście złotych, a Hamsteak to jest chyba dziewięć albo dziesięć, chyba dziesięć. Coś około, <laughs> no już nie pamiętam, bo już w sumie dawno to zamawiałam tydzień temu. E, więc to jest właśnie z Hamsteak i idziemy to dać Mici. Okej, naklejkę chyba nakleję tutaj tak na środku. Chociaż w sumie takie, tu mam takie pudełko, chyba je widzieliście. I tutaj miałam ogólnie wszystkie rzeczy. A teraz mam tutaj w takim pojemniczku, tu mam jakieś przysmaki, tu mam ziółka, nie otwarte, to mam jakieś takie kolby i w ogóle. E, I tutaj mam pudełko z mieszanką ziół. To są królie ziółka chyba. Tak, to są królie ziółka. I no, zaraz wam pokażę coś. Tu jest Mimcia czekająca, już chyba coś czuję, że coś przyszło dla niej. Tak, maluszku? <laughs> Dobra, trochę to się kruszy, no ale trudno. O, test. No. No, od razu gryzie. W ogóle to jest taka gruba rolka i jak to właśnie królik yy, w ogóle to się strasznie sypie, więc ja tego nie będę <laughs> dawać na cały dzień, tylko jak na chwilkę, tak żeby sobie pogryzła, może tutaj. No. Chyba coś jej tak nie przypadło, ale ona lubi. Tutaj jest jeszcze babka lancetowata, więc na pewno to będzie jadła. Ale ja teraz się biorę za sprzątanie, bo yy, to narobiło straszny, straszny syf. Więc no, <laughs> trudno. Yy, no ale niestety, dla królika się trzeba poświęcać. Yy, dobra, dałam jej jeszcze miseczkę, ona myśli, że coś tutaj ma. Yy, tu ma tego jeszcze dropsa, sorry w ogóle za syf, ale no, <laughs> niestety. Yy, ten koc, znaczy to jest taka mata, muszę ją wyprać, bo jest strasznie już brudna. No a tutaj jest ten, ten. Ja teraz to wezmę, bo widzę, że ona nie jest głodna, bo dostała tego dropsa. Więc na razie chyba nie jest głodna, więc potem jej to dam. Ja już sobie tutaj przyklejam tą naklejeczkę. Yy, tutaj jest to, trochę się to jednak sypie. No ale trudno.
Daję teraz obiad w nowej miseczce. Zobaczymy, czy sobie poradzi. No tutaj. Nie no, znaczy obiadu <laughs> tak głównie to nie dostaję, ale na obiad to na przykład dostanie tego dropsa, mm, jako jakiś przysmak, czy właśnie y, kilka granulek granulatu. To jest jej taki obiad. I to już tyle w tym filmie. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, suba na dole i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!